Dzień dobry, dzień dobry, witamy. W piątek, 9 sierpnia. My z Patrysiem jedziemy do babci. Patryś tu na rowerku jedzie. Ja jadę później do Bonarki na zakupy, a babcia z Patryczkiem pójdzie na kuleczki, bo mamy jeszcze karnet. Także jedziemy. No i my już jedziemy na kuleczki. Patryś tutaj się nie może doczekać. Jedzie. Gdzie idziemy? Gdzie są kulki, Patryś? Gdzie są kulki? Tam są kulki? No to idziemy. Biegnie, biegnie. <laughs> Co tam jest? No wysoko. Tam jest wysoko, tak. No i tutaj już doszliśmy do fikołków. Patryś już tu biega, skacze. To jest taka fajna kawiarnia Alicja w Krainie Czarów. A tu Patryś biega. No my już tu jesteśmy. Patryś jedzie autkiem do nas. O, ale kierowca jest, proszę. Jedzie kierowca, kieruje, jak szybko jedzie. Tu babcia. Babcia ma tutaj kawę i serniczka z pistacjowego. A jeszcze czekamy na grzanki dla Patrysia. No i tu dla Patrysia takie zajączki, króliczki przyszły. No. Dobre? No, Patryś będzie jadł i zaraz się będzie wspinał. Patrysiowi tak posmakowały grzanki, że zamówił drugą porcję, tak? Jak kica zajączek, Patryś? Odgryzasz mu uszy. Ale bez masła różanego, same grzanki je. No i Patryczek się tu nam wspina na ściankę. Zobaczymy, dokąd dojdzie i czy pamięta, jak się schodziło. No, do góry, do góry. O, i zjazd, brawo, super. No i teraz zmiana kółek na takie biało-niebieskie bąbelki. No i już tam Patryś się wdrapuje, proszę bardzo. No. No, zjeżdżaj. O. Super. No i tu Patryś na domek wyszedł, jak strażak prawie, że gasić pożar. No, strażak do góry. <laughs> O, i zjazd. Super. No i tu Patryś jeszcze idzie do rakiety. No, kto pierwszy, no?
Jak się schodzi?
Wspina się, wspina. Prawie już jest na górze.
Dla mnie na tym jest ciężko.
O. Mama została z Patryczkiem w Fikołkach. Ja tu do Primarka przyszłam i tutaj już, proszę bardzo, Halloween. No jestem tutaj, ale w ogóle nie czuję się, jakbym była w Polsce. No ja już po zakupach w sumie nic ciekawego nie kupiłam, bo nic nie było, tylko Patrysiowi takie skarpetki z pająkiem. No i teraz sobie kawę, bo coś mnie głowa boli. A Patryś tutaj gdzieś biega z chłopakami i nie chce wyjść. Patryczek tu biega ze starszymi chłopakami i się bawi z nimi. Tu ma kolegę i naśladuje go. I tu Patryczek się bawi. Patryś! Papa! Wychodzi, zjeżdża. No nie chce wyjść. Prostokąt na dół. Dobrze. Teraz koło. Kwadrat to jest i koło. O, pięknie. Brawo. No a tu Patryczek gra w memory, proszę bardzo. Czy mu się uda? Nie. O, jest, brawo. Dalej. No, gdzie zebra? Nie ma. O, brawo! No, Patryś prawie ponad 3 godziny był na fikołkach, teraz jeszcze tu jedzie samolotem. Gdzie ty lecisz? Tak wysoko? Na basen? Gdzie jedziesz? Aha. No, takim helikopterem lecisz. Ja tu konsumuję pierogi, mama już lasagne zjadła. Dobra była lasagna? Ze szpinakiem? A Patryś tu jeszcze czeka na swój zestaw. No i tu Patryś ma nową zabawkę i frytki.
Ale jest, bo ci wystygnie.
No, jedziemy windą, Patryniu.
Matko.
O,
Ciemno.
parking.
Pierwsze.
No, wysiadamy. No i tu jeszcze my jedziemy na drobne zakupy. Patryś jest strażakiem.